No idziemy, chodź.
Sara, idziemy.
Chodź, Niunia.
No chodź.
No chodź, chodź. Idziemy do sklepu. Ej, modelka.
Co?
Idziemy? No chodźmy. No chodź.
No chodź, idziemy.
Fura stoi, no. Stoi fura, no. Chodź.
No chodź, chodź. No co tam jest? Idziemy?
Nie no, nie, bo Niunia, idziemy do tego, do, do sklepu idziemy najpierw. No. Chodź najpierw po zakupy. No chodź. To, to ja uciekam. Biorę wózek i uciekam. Chodź, bubu.